To co Cię do mnie sprowadza? Co robimy dzisiaj?
A przede wszystkim ten duży odrost, y, tak. No i kolor już jest taki zżółkły.
Mhm. E, ile minęło do ostatniej koloryzacji?
Nie fajnie. Myślę, że na pewno pół roku.
O, no to półroczny odrost to musimy odświeżyć. Moja propozycja jest taka, żeby dodać Ci więcej blondu przede wszystkim przy twarzy, mocniej Cię trochę rozjaśnić, e, wypielęgnować te końce i je ochłodzić przede wszystkim. E, także kolor zmieniamy na bardziej, idziemy w stronę blondu, oczywiście w refleksach.
Ekstra.
E, I co robimy ze strzyżeniem? Ja proponuję, żeby one były bardziej podcieniowane.
Mhm.
Dobra. E, przy twarzy trochę krócej.
Tak jest.
Dobra.
Przetworzę trochę krócej. Wcześniej miałam, ale już mi odrosły, więc te pół roku zrobiło swoje, ale ty wiem, że coś zrobisz z tym dobrego.
Mm. Okej, postaram się popracować tak, żeby one miały przepiękny kolor i miały dużą objętość. Dobra?
Super.
Fajnie, to zaczynamy.
Rozpoczynam od rozjaśniania panelowego, później dobieram odpowiedni odcień tonera, następnie robię pielęgnację, a efekt zobaczcie teraz.
I jak się czujesz?
To nie mogę się przestać uśmiechać po prostu. No przepiękne.
Chyba o taki efekt nam chodziło, prawda?
No są przepiękne. Jeszcze takie leciutkie. Nie wiem, jak, co zrobiłeś z tą pielęgnacją, ale naprawdę petarda. Chyba fajnie, bo tak dziewczęco się bardzo czuję. Mogła sobie fajnie ułożyć też. Ja też lubię za ucho sobie zakładać.
Super.
Tutaj można sobie coś wypuścić, bo są krótsze, widzę. No ekstra po prostu.